Dzień dobry, Szymon Moszny, a ze mną jest KACPER BĄKIEWICZ, zawodnik sportów sylwetkowych. Ostatnio w komentarzach sporo osób zadało nam pytanie, w jaki sposób można poprawić siłę chwytu. Siła chwytu jest potrzebna ze względu na to, że w wielu ćwiczeniach, przede wszystkim takich, w których wykonuje się ciągnięcia, czyli w wielu ćwiczeniach na plecy, przy bicepsach, nawet przy wyciskaniu, gdzie potrzebna jest stabilizacja, jest potrzebna siła chwytu, bo inaczej nadgarstki puszczają lub dłoń cała puszcza i nie jest się w stanie utrzymać sztangi. Istnieje wiele ćwiczeń, które mogą rozwijać siłę chwytu. Jakiś czas temu pokazywaliśmy już podstawowe, ale wiemy, że to jeszcze nie jest wszystko, dlatego w dzisiejszym odcinku pokażemy Wam kilka nowych ćwiczeń, trochę bardziej zaawansowanych ćwiczeń, które wpływają na siłę mięśni przedramion. Teraz w przypadku przedramienia trzeba skupić się na dwóch grupach mięśniowych. Pierwsza grupa to są zginacze głębokie i powierzchowne palców, które znajdują się w tej części przedramienia i one wykonują ten ruch i wykonują ten ruch. Druga grupa mięśniowa to jest mięsień ramienno-promieniowy i mięsień ramienny, które z jednej strony wpływają na zgięcie przedramienia, ale z drugiej strony też wpływają na zgięcie boczne nadgarstka. W związku z czym, jeśli chcesz mieć siłę chwytu, jeśli chcesz mieć potężnie zbudowane przedramię, musisz trenować tą grupę mięśniową i tą grupę mięśniową. I teraz, żeby ją rozwinąć, jako pierwsze ćwiczenie możemy zrobić, nie wiem jak to będzie wyglądać, ale podciąganie na ręczniku. Wcześniej pokazywaliśmy podciąganie na drążku jako metodę rozwijania siły mięśniowej lub sam zwis na drążku jako metodę zwiększania siły przedramienia, ale teraz idziemy krok dalej. Jeśli zwis na drążku jest dla Ciebie zbyt łatwy, spróbuj tego, co za chwilę zrobi KACPER. Bierzesz ręcznik, w miarę wytrzymały, zawieszasz go na drążku, łapiesz z całej siły ręcznik i teraz postaraj się podciągnąć do góry. I teraz możesz albo zwisać, albo wykonywać jakąś formę podciągania się do góry na ręczniku. Oczywiście forma koncentryczna będzie lepsza, natomiast utrzymanie się w ten sposób jest o wiele trudniejsze niż zwis na samym drążku. Prawda?
Strasznie ciężkie.
Ciężkie, nie? Drugie ćwiczenie, które będzie rozwijało zarówno zginacze łokci, jak i stabilizator nadgarstka, to będą takie zgięcia łokcia w chwycie młotkowym, trzymając ketla. Teraz łokieć jest przy ciele, powolutku zginasz łokieć, zatrzymujesz, poprawiasz stabilizację, wracasz do pozycji wyjściowej. Teraz to ćwiczenie robisz powoli, jeśli zagniesz łokieć, zatrzymujesz tutaj ruch na chwilę, bo to, dając bardzo długą dźwignię, wymusza mocną pracę mięśni, które stabilizują nadgarstek, przyczyniając się do zwiększenia siły chwytu. I to ćwiczenie możecie robić albo jednorącz, albo oburącz. W tym momencie, jeśli macie dużą dysproporcję między lewą a prawą ręką, proponuję robić to ćwiczenie jednorącz, po to, żeby skupić się w większym stopniu na tej stronie, która jest słabsza. Mam nadzieję, że połączenie tych ćwiczeń z tymi ćwiczeniami, które pokazaliśmy w ostatnim materiale dotyczącym siły chwytu, Przyczynią się do tego, że będziecie w stanie już znaleźć odpowiednie dla Was ćwiczenia, które zwiększają masę przedramion. Więc jeśli ten materiał Ci się podobał, łapka w górę, subskrybuj kanał, żeby dostawać info o nowych filmach, a my zapraszamy do oglądania następnych odcinków.